Pędzi, pędzi kulik, niczym błyskawica. Hej, porwali te panny prosto od Kmicica. Hej, porwali te panny prosto od Kmicica. Chciałybyśmy Państwu bardzo e, serdecznie złożyć życzenia z okazji nadchodzących świąt. Życzymy dużo zdrowia, szczęścia i miłych świąt spędzonych w rodzinnym gronie. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Od Kmicica, wspólnik szeroki. Hej, z wierzchu baranica, a pod spodem smoking. Hej, z wierzchu baranica, a pod spodem smoking. Hej, z wierzchu baranica, a pod spodem smoking. Hej, z wierzchu baranica, a pod spodem smoking.
Oj, jak pięknie, pięknie śpiewają. Już nam się świątecznie zrobiło.
Coście mi tu, Michale, przynieśli? Moher i akryl? A widzieliście kiedyś moherowego anioła? Już mu się całkiem kudły poplączą. Miał być kordonek.
Kordonek, kordonek. W hipermarkecie nie było. Wszystko było. Świeże karpie, stare karpie, mnóstwo promocji i ludzi, ale kordonku nie było.
Hipermarket to jest bardzo ważna rzecz. Ludzie bez hipermarketu to już nie wiedzą, ani jak się nazywają, ani gdzie mieszkają. Ostatnio szef wysłał mnie z misją na ziemię. Idę szczelnie zamaskowany i słucham, o czym ci ludzie rozmawiają. No i idą takie dwie panienki. I jedna mówi do drugiej. No, jak tam święta? E, daj spokój, takie święta to nie święta. Coż, co z tego, że była tak ładna pogoda, skoro zamknęli mi hipermarket i nawet nie miałam gdzie pospacerować.
To była prawdziwa rozkosz dla uszu. Dziękujemy bardzo za życzenia świąteczne.
Przejdźmy teraz do kategorii za szczególne osiągnięcia i wyniki w nauce w gimnazjum. O wręczenie stypendiów poprosimy pana burmistrza Leszka Tabora oraz pana przewodniczącego Komisji Edukacji, pana Bartka Mazerskiego.
W tej kategorii stypendium otrzymują
Łucja Jadwiga Budzowska, uczennica Gimnazjum numer jeden imienia Jana Pawła drugiego w Sztumie. Średnia ocen pięć przecinek dwadzieścia jeden. Uzyskała między innymi wyróżnienia w ogólnopolskim konkursie historyczno-literackim Pamięć Nieustająca, ogólnopolski konkurs ekologiczny Ekoplaneta, ogólnopolski konkurs historyczny Krąg, ogólnopolski konkurs Multitest dwa tysiące czternaście z historii, laureatka dziewiątego miejsca. Oprócz tego jest wolontariuszem na rzecz Klubu Gier Planszowych Pionkolandia oraz wolontariuszem na rzecz planszówki na Narodowym Warszawski Festiwal Gier Planszowych.
Kolejną stypendystką jest Sandra Czechowska, uczennica Gimnazjum numer jeden w Sztumie. Jej średnia ocen to pięć czterdzieści trzy. Otrzymała wyróżnienie w powiatowym konkursie recytatorskim o Złote Usta, wyróżnienie w gminnym konkursie recytatorskim, choćby wszyscy postanowili, że nie, wiosna i tak przyjdzie. Pierwsze miejsce w powiatowym konkursie historycznym Tradycja szlachecka na Powiślu, pierwsze miejsce w ogólnopolskim turnieju gry w Superfarmer, pierwsze miejsce w Mistrzostwach Szkół w Pomysłówce, drugie miejsce w czwartych Mistrzostwach Sztumu w Rumikubie dwa tysiące piętnaście.
Kolejną stypendystką jest Monika Matlewska. Jest uczennicą Gimnazjum numer jeden imienia Jana Pawła drugiego w Sztumie. Średnia ocen pięć zero. Uzyskała między innymi wyróżnienie w powiatowym konkursie recytatorskim o Złote Usta, trzecie miejsce w gminnym konkursie recytatorskim Choćby wszyscy postanowili, że nie, wiosna i tak przyjdzie oraz pierwsze miejsce w międzyszkolnym konkursie fotograficznym Matematyka w obiektywie. Oprócz tego brała udział w akcji informacyjno-promocyjnej związanej z racjonalnym gospodarowaniem wodą, współpracowała przy realizacji konferencji Stop Przemocy w mieście i gminie Sztum oraz praca przy realizacji filmu dokumentalnego Sztum gminą ludzi z pasją.
Mamy już dwa anioły, zatem zapraszamy trzeciego, Maję Muchę, uczennicę gimnazjum numer jeden w Sztumie. Jej średnia ocen to pięć czternaście. Otrzymała wyróżnienie w ogólnopolskim konkursie historyczny, historyczno-literackim Pamięć Nieustająca. Zajęła pierwsze miejsce w gminnym konkursie recytatorskim, choćby wszyscy postanowili, że nie, wiosna i tak przyjdzie. Była zaangażowana w działalność grupy muzyczno-teatralnej podczas realizacji musicalu The International Summer. Pracowała przy realizacji filmu dokumentalnego Sztum gminą ludzi z pasją.
Zapraszamy kolejnego stypendystę, pierwszego mężczyznę w tym gronie, a jest nim Jakub Nęczak, uczeń gimnazjum numer jeden imienia Jana Pawła drugiego w Sztumie. Średnia ocen pięć zero siedem i jest on y, między innymi wyróżniony w konkursie, międzynarodowym konkursie Kangur Matematyczny. Zajął pierwsze miejsce w ogólnopolskim konkursie przedmiotowym Pingwin dwa tysiące... Oj, przepraszam, zagalopowałem się. Ogólnopolskim konkursie przedmiotowym Pingwin dwa tysiące czternaście z matematyki uzyskał wyróżnienie, a wygrał powiatowy konkurs matematyczno-przyrodniczy Czarpar. Również uzyskał wyróżnienie w ogólnopolskim konkursie historyczno-literackim Pamięć Nieustająca oraz uzyskał drugie miejsce w lidze zadaniowej z matematyki Zdolni z Pomorza. Oprócz tego jest wolontariuszem na rzecz Stowarzyszenia Pomocy Osobom Przewlekle Chorym Dar Serca, wolontariuszem na rzecz Klubu Gier Planszowych Pionkolandia oraz wolontariuszem na rzecz planszówki na Narodowym Warszawski Festiwal Gier Planszowych.
Emanuel Okrój to kolejny męski przedstawiciel stypendystów. Jest on uczniem gimnazjum numer jeden w Sztumie. Jego średnia ocen to pięć zero siedem. Jest on finalistą etapu wojewódzkiego ogólnopolskiego konkursu historycznego Losy żołnierza i dzieje oręża polskiego. Zajął drugie miejsce w powiatowych eliminacjach ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom. Drugie miejsce w gminnym konkursie Polskie Zamki Gotyckie, pierwsze miejsce w Mistrzostwach Polski w grze Carcassonne. Był radnym Młodzieżowej Rady Gminy, przewodniczącym Zespołu do Spraw Oświaty, Kultury, Sportu i Rekreacji. Wziął udział w akcji informacyjno-promocyjnej związanej z racjonalnym gospodarowaniem wodą. Jest on także wolontariuszem na rzecz klubu gier planszowych Pionkolandia.
Kolejną stypendystką jest Klara Omieczyńska z imponującą średnią pięć przecinek siedemdziesiąt dziewięć. Uzyskała oprócz tego między innymi była finalistką wojewódzkiego konkursu biologicznego, zajęła drugie miejsce w dziewiętnastym konkursie religijnym diecezji elbląskiej Drogami Świętego Jakuba w kategorii piosenka pielgrzymkowa, trzecie miejsce w powiatowym konkursie artystycznym siedemdziesiąta piąta rocznica zbrodni katyńskiej. Ogólno, umia-, wzięła udział w ogólnopolskim konkursie historyczno-literackim Pamięć Nieustająca. Uzyskała wyróżnienie w ogólnopolskim konkursie historycznym Krąg. Z-, e, jest lau-, również laureatką siódmego miejsca w ogólnopolskim konkursie Multitest dwa tysiące czternaście z historii oraz uzyskała wyróżnienie w dziewiętnastym międzyszkolnym konkursie plastycznym pod tytułem Jak pomagać i ochraniać zwierzynę w lesie i na polach. Oprócz tego jest wolontariatem, wolontariuszką w Szkolnym Kole Caritas oraz wolontariuszką na rzecz klubu gier planszowych Pionkolandia.
Agata Sombrowska, uczennica Gimnazjum numer jeden w Sztumie. Jej średnia ocen to pięć przecinek siedemdziesiąt dwa. Finalistka Wojewódzkiego Konkursu Fizycznego, finalistka piątego Wojewódzkiego Konkursu Historycznego Druga Wojna Światowa na Pomorzu, laureatka pierwszego miejsca Powiatowego Konkursu Matematyczno-Przyrodniczego Czar-Par, otrzymała wyróżnienie w ogólnopolskim konkursie Pamięć Nieustająca. Jest ona wolontariuszką w Szkolnym Kole Caritas, wzięła udział w kampanii społecznej Cała Polska czyta dzieciom, bardzo aktywnie udzielała się w życiu szkoły, pełniła funkcję przewodniczącej samorządu klasowego.
Justyna Świderska, uczennica Gimnazjum numer jeden imienia Jana Pawła drugiego w Sztumie. Średnia ocen pięć przecinek dwadzieścia jeden. Uzyskała ona drugie miejsce w dziewiętnastym konkursie religijnym diecezji elbląskiej Drogami Świętego Jakuba w kategorii piosenka pielgrzymkowa. Również uzyskała wyróżnienie w dziewiętnastym międzyszkolnym konkursie plastycznym pod tytułem Jak pomagać i ochraniać zwierzynę w lesie i na polach oraz drugie miejsce w gminnym konkursie recytatorskim Choćby wszyscy postanowili, że nie, wiosna i tak przyjdzie. Oprócz tego jest wolontariuszką na rzecz Stowarzyszenia Dar Serca. Współpracowała przy realizacji konferencji Stop Przemocy w mieście i gminie Sztum. Jest wolontariuszką na rzecz Klubu Gier Planszowych Piankolandia oraz brała udział w kampanii społecznej Cała Polska czyta dzieciom. Również jest bardzo aktywna w życiu szkoły.
Kolejnym stypendystą jest Michał Wróbel. Uzyskał średnie, średnią ocen pięć przecinek dwadzieścia jeden. Zajął pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej w piątym, w międzynarodowym wyścigu Giżycko. Zajął drugie miejsce w międzynarodowym wyścigu Lutry. Pełnił funkcję skarbnika samorządu klasowego. Jest on uczniem gimnazjum numer jeden w Sztumie.
Na scenę zapraszamy kolejnego stypendystę, a jest nim Michał Zdziennicki, który jest uczniem Gimnazjum numer jeden w Sztumie. Uzyskał również bardzo wysoką średnią pięć przecinek siedemdziesiąt dziewięć i zajął między innymi drugie miejsce w etapie centralnym konkursu wiedzy o zamkach gotyckich, laureat piątego miejsca ogólnopolskiego konkursu przedmiotowego Pingwin dwa tysiące czternaście z matematyki, laureat dziewiątego miejsca ogólnopolskiego konkursu Multitest dwa tysiące czternaście z historii oraz uzyskał wyróżnienia w międzynarodowym konkursie Kangur matematyczny, ogólnopolski konkurs przedmiotowy Panda dwa tysiące piętnaście z fizyki, ogólnopolski konkurs historyczny Krąg, ogólnopolski konkurs przedmiotowy Pingwin dwa tysiące czternaście z fizyki. Oprócz tego jest wolontariuszem w szkolnym kole Caritas, wolontariuszem na rzecz klubu gier planszowych Piankolandia. Prac, y, brał udział przy realizacji filmu dokumentalnego Sztum gminą ludzi z pasją, jest wiceprzewodniczącym samorządu klasowego.
A teraz na scenę tanecznym krokiem wkroczy Dominika Szpaczyńska, uczennica gimnazjum numer jeden w Sztumie. Jej średnia ocen to pięć przecinek dwadzieścia jeden. Zajęła pierwsze miejsca w ogólnopolskim turnieju tańca towarzyskiego w Ostródzie w kategorii tańca latynoamerykańskiego i tańca standardowego, w Szczecinku w kategorii tańca standardowego. Drugie miejsce zajęła w ogólnopolskim turnieju tańca towarzyskiego w Szczecinku w kategorii tańca lato-, latynoamerykańskiego, Mikołajkowym turnieju tańca towarzyskiego w Szczecinku oraz w ogólnopolskim turnieju tańca sportowego w Kwidzynie. Zajęła trzecie miejsce w dwunastym ogólnopolskim turnieju tańca sportowego w Iławie. Była przewodniczącą samorządu klasowego, brała udział w kampanii społecznej Cała Polska czyta dzieciom.
Zapraszamy na scenę ostatniego stypendystę w kategorii szkół gimnazjalnych. Jest nim Oskar Stachowski ze średnią ocen pięć dwadzieścia dziewięć. Jest uczniem gimnazjum numer jeden w Sztumie. Uzyskał między innymi takie oto miejsca w ogólnopolskim konkursie przedmiotowym Pingwin dwa tysiące czternaście z matematyki. Był laureatem na piątym miejscu. Uzyskał wyróżnienie w międzynarodowym konkursie matematycznym Kangur i wyróżnienie w ogólnopolskim konkursie historycznym Krąg. Jest również wolontariuszem w szkolnym kole Caritas oraz brał udział w kampanii społecznej Cała Polska czyta dzieciom. Mhm. Dziękujemy wszystkim i zapraszamy na kolejną strawę dla duszy.